Shadow of your smile when you are gone.
Jeśli to nie jest miłość, cóż ja czuję? Oko zbielało, bielmo wreszcie spadło, blady jak kreda, resztką sił szykuję odzież mą wierzchnią, którą rzucę na dno. Brudy mej duszy, z siłą wodospadu spłucze automat. Reszta jest milczeniem. Z miłości ludzkiej, z pęd ziemskiego ładu, enzym wyzwoli, dając oczyszczenie. Czuję się wolny i swobodny, jednak bez ciebie jestem jak grób pobielony. Tak pragnę sobie białość twą wyjednać. Więc bielą, bielszą ponad inne biele, z białości w białość, bielszą w biel wbielony, wybiel mnie, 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 wybiel.
No więc uważam, że jesteś najlepsza. I jak cię kupię, usatysfakcjonowany, pójdę do domu na barszcz zabielany.